Dziadek Antka nosi brodę i zajmuje się ogrodem. Dziadek Franka jest żeglarzem, pływa łajbą pełną marzeń. Dziadek Gosi wciąż ją tuli i porusza się o kuli. Dziadek Mai i Malwiny robi do nas śmieszne miny. Zwykle różne ma skarpety i jest fajny, że o rety. Dziadek Zosi, tej z parteru, chyba przyrósł do roweru, bo ich wciąż widuje razem. Dziadek Bartka ma psa, Azę, i wesoły jest szalenie. A mój dziadek jest wspomnieniem.